Witajcie, moi drodzy, na kanale Łufo Wideło. Właśnie zmierzamy z ekspedycją rowerową ścieżkami Cyplu Helskiego w celu obserwacji najbardziej niespotykanych i paranormalnych zjawisk, tudzież noli. Nic nie umknie naszym oczom tutaj. Każdy skrawek nieba jest śledzony. Damy relację, damy znać, co wynikło. Ścieżki i klimat, warunki do jazdy na rowerze tutaj są rewelacyjne. Piękna sprawa. Sam Hel w sobie już nie jest wyspą, niczym Bermudy. Ktoś tu pobudował, ktoś tu pozwolił pobudować Biedronki, Lidle, Polomarkety. Mi się wydaje, że urok tam bliżej cywilizacji stracił na znaczeniu, a tu wciąż jednak na końcu samego cyplu jest najpiękniej. Tu na pewno dzieją się rzeczy niespotykane.